Kochani, witam serdecznie na kanale Gabi TESTUJE. Dzisiaj, kochani, testujemy kolejny nowy produkt. Jest to produkt do samodzielnego yy, wyplatania obrazków. Jest to, kochani, produkt zakupiony w sklepie Action. Bardzo lubię ten sklep i tam naprawdę można trafić na różne fajne, atrakcyjne pomysły na pracę z dzieckiem czy samemu. Takie dużo artystycznych jest rzeczy, zestawów. Naprawdę warte uwagi. Niedrogie, a pomysłowe. Dzisiaj, kochani, tworzymy takiego oto kaktusika. Jest to produkt od ośmiu lat. Dzisiaj Marlenka nie chciała ze mną tego przetestować, bo powiedziała, że się boi tych szpilek i nie da rady tego. Nie da rady tego zrobić, więc testuję sama, bez Marlenki. Więc, kochani, serdecznie zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co jest w środku. Tutaj jeszcze pokażę Wam z tyłu na opakowaniu pudełeczko, co jest. Są tutaj trzy chyba materiały, kolorowa włóczka, igiełki czy szpileczki, no i takie kółeczko, zobaczymy. Ma wyjść nam taki fajny, pomysłowy kaktusik. Zobaczymy, czy nam wyjdzie, czy nie. Więc otwieramy pudełko i zaglądamy do środka, co jest w środku i jak to wszystko wygląda. Tyle tylko, malutko, tu już jest pusto. Więc zobaczmy, co tutaj mamy. Yy, mamy tutaj instrukcję. No, zobaczymy, jak to się nam uda. Czy mi się to w ogóle uda zrobić. Yy, jest tutaj pokazane krok po kroku, jak robić. Będziemy się tej instrukcji trzymać. I zobaczymy, czy wyjdzie nam również taki piękny kaktusik, jak tutaj na obrazku. Więc zaczynamy naszą przygodę z tym właśnie oto zestawem kreatywnym. No faktycznie są szpileczki, czyli jest to troszkę niebezpieczne do dzieci małych, niby od ośmiu lat. No, szpilki, żeby się nie pokuły. Otwieramy.
Oczywiście dzisiaj mi tutaj towarzyszy Fifinka. Siedzi w miejscu mojej córki Marlenki. Ona chce wystąpić dzisiaj w filmie. Mamy zestaw szpileczek. Tak, Fifinko? No, jak włóczka, to kotek się zjawia. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery kolorki. Cztery kolorki takiej, yy, nie wiem jak to się fachowo nazywa, mulina może, kolorków do wyplatania. Mamy tutaj, to jest chyba jakaś taśma. Nie wiem, do czego ona będzie służyć, taśma klejąca, może do formowania kształtu, zobaczymy. I mamy obrazki. Mamy obrazki, one są już tutaj zaznaczone, gdzie chyba te szpileczki wbić, w które miejsca. I tak, mamy tutaj jedną warstwę taką, nie widać tego za bardzo, o, z tym kaktusikiem. To będzie pewnie pierwsza strona. Tutaj mamy dość grubą, taką choćby gąbkę, to będzie ten środek pewnie. No i tekturka, i tekturka, czyli tak to jak było, tak to składamy. Złoży się nam taka rameczka, taki obrazeczek właściwie. Jest to takiej grubości, więc te szpileczki będą chyba sięgać przez te trzy, yy, przez te trzy części. Przez tekturkę i przez tą właśnie taką, to jest ala taka gąbka gruba. <clears throat> No i myślę, że będziemy zaczynać, ale musimy poczytać sobie tą instrukcję. Czyli co tutaj mamy? Dziwne troszkę, to jest troszkę niezrozumiałe. Tutaj nam na pierwszym obrazeczku pokazali, że odklejamy taśmę i przyklejamy sobie tak rzędami taśmę na całej kartce, na całej kartce, ale to jest, aha, już teraz wiem, na tej brązowej. Kochani, na tekturce.
Na tekturce przyklejamy sobie właśnie te warstwy taśmy, do której się przyklei nam właśnie ten, ta gąbeczka. I potem to tutaj przykleimy. Żeby się to chyba nie rozwarstwiło, musimy to okleić taśmą. Więc zaczynamy. Więc zaczynamy. Tak. Zaczynamy klejenie, kochani. Jeśli coś jest zawsze niezrozumiałe, ja zawsze czytam instrukcję. Nie robię bez instrukcji. Jeśli ktoś chce nas pokierować, jak to mamy zrobić, to zawsze czytam instrukcję, kochani. Czy nieraz jak zakupujemy meble, jak zakupujemy jakieś meble, kochani, zawsze je składam ja. Mój mąż nie ma do tego cierpliwości, a ja biorę po prostu instrukcję i krok za krokiem składam. Podle instrukcji. Instrukcja jest przydatna w wielu, wielu sprawach. Kochani, zaczynamy klejenie. To jest, kochani, taśma dwustronna. Potem ją będziemy odklejać. Zapełniamy nasz cały kwadracik.
Kochani, tekturka już jest gotowa, oklejona paseczkami. Ta taśma to jest dwustronna. Teraz musimy zdrapać tą drugą stronę, no i przykleić tutaj tą piankę, tą piankową gąbkę. Więc odklejamy i za chwileczkę przykleimy sobie piankę do tego. No i kochani, odklejamy sobie taśmę. Ja sobie już pozaczynałam, żeby było szybciej i nie trzeba było ją nadrapywać. Taśmę sobie już odklejamy. Myślę, że to jest troszeczkę za trudne do małych dzieci. Na pewno z pomocą rodziców jak najbardziej, ale samemu, nawet z taśmą, pewnie miałyby problemy. No i teraz, kochani, przyklejamy sobie na tekturkę tą, tą piankową gąbkę, bo to taki jest dziwny materiał. Tak, trzyma nam się fajnie, przyklejone. No i zaczynamy chyba z tymi szpileczkami najpierw. Kaktusik jest. No i zobaczmy. Tak, wszystko mamy, więc teraz pora na wyszpilkowanie, kochani. W każdym tym miejscu czarnym, gdzie oznaczył producent, trzeba umieścić szpilkę. Więc zaczynamy. Mamy szpileczki. One raczej muszą wystawać. Zobaczmy, czy one nie przebiły nam tutaj. Nie, nie przebiły. Zaczynamy od doniczki kaktusa.
Kochani, i kaktusik już jest gotowy, wyszpilkowany. Dość dużo szpileczek tutaj poszło, ale jeszcze zostało, więc y, producent dołożył jeszcze więcej, na wypadek pewnie jakby się straciły, y, więc szpileczki nam zostają. Mamy, kochani, wyszpilkowany, tak jak podle instrukcji, czyli już mamy tą. Teraz odwracamy sobie kartkę na drugą stronę i, i patrzymy. No i tutaj nam chyba pokazali, jak mamy zrobić teraz właśnie z tej kolorowej włóczki te kaktusiki. Jestem ciekawa, czy mi to wyjdzie. Moja <laughs> Marlenka zrezygnowała, powiedziała, że to jest za trudne i ona nie da rady tego zrobić. Ale czy ja to dam radę zrobić? No, trochę lat już mam, a nie wiem. Będę musiała pokombinować, pomyśleć, zastanowić się, jak tutaj zrobić tego kaktusika. Więc, kochani, dziecko ośmioletnie raczej tego samo nie wymyśli. Z pomocą tylko starszych osób. Więc zaczynamy dzieło kaktusowe. Tutaj jeszcze Wam pokażę na opakowaniu, że tak, są kwiatuszki na różowo, czyli kwitnie nam ten kaktus. Tutaj wiadomo jest na zielono. Jest jedna warstwa pod spodem ciemnej zieleni, czyli nam dali właśnie ciemną zieloną, a na górę y, jasny kolor zielony, czyli też mamy jasno-zielony. Na kwiatuszki różowy mamy różową. No i na doniczkę od kaktusa mamy brązowe. Więc chyba sobie zaczniemy właśnie od tej doniczki. Zaczniemy naszą pracę. Zobaczymy za chwilkę, co nam z tego wyjdzie. Kochani, praca ręczna zrobiona. Powiem szczerze, że troszkę czasu mi to zajęło. Na, na pewno dzieciom również zajmie. Ale bardzo fajna praca ręczna. Myślę, że każdemu dziecku spodoba się efekt końcowy. Kaktusik gotowy. Zaraz Wam pokażę, jak mi to wyszło. Wiadomo, każdy ma swój sposób, każdy może sobie po swojemu wytworzyć swojego kaktusika. Mi wyszło to tak.
Nie jestem jakaś tam uzdolniona <laughs> artystycznie, ale chciałam się sprawdzić. Można na swój sposób sobie właśnie wyplatać te sznureczki. Jest to na pewno coś ciekawego, coś innego. Nie farbki, nie kredki, nie plastelina, a włóczka, szpilki i kawałek kartonika. I stworzyliśmy, kochani, obrazek, kaktusik kwitnący na różowo. Tylko te szpilki są troszkę może niebezpieczne dla dzieci. No na pewno to trzeba pod nadzorem rodzica robić. Ale myślę, że efekt jest fajny. Mi się podoba. Na pewno kaktusik zostanie na pamiątkę tego właśnie produktu ze sklepu Action. Więc kochani, na dzisiaj to już wszystko. Myślę, że produkt jest fajny. Polecam. Gabi testuje. Przetestowany, sprawdzony i fajny. Ze sklepu Action. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami z tym oto właśnie kaktusikiem. Kaktusikiem. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, pa, pa.